A tutaj mamy kolejny odcinek z Farminga 14. Zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku zakupiliśmy właśnie tego traktora, a dzisiaj zajmiemy się orką i tutaj tym pracownikiem jakby. Oj kurczę. O, dobra. Mamy. Jedziemy. I on tutaj nam będzie ładnie siał nawóz. Rozrzucał nawóz. O, tak bym powiedział. Kurczę, to wystawisz. Tutaj podjeżdżamy. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Klikamy kierownicę i jedziemy. I jedzie nam. Ładnie. Jak on nam jedzie, to my się przesiadamy do tego traktora. Odczepiamy tą przyczepę nową. I wsiadamy na kultywator. Dobra. Teraz tutaj ładnie obniżamy. A się zanim będziemy to robić, to kombajna przestawię, że nam tutaj ładnie nie przeszkadza. Okej. I mam plan kupić może w następnym odcinku pole, właśnie taką trawę, ale nie te pole, tylko takie większe mam na oku. Czyli takie same, znaczy no takie większe, no bym powiedział, no. Może w następnym odcinku je kupimy. Ale teraz się zajmujemy tym, co mamy się zająć. Czyli właśnie tutaj robienie. Jak to się robiło? Właśnie tutaj orzeniem. Lecimy sobie w kółeczko. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, widzowie. Jedziemy. I pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Jeżeli chcecie mnie oglądać więcej, zostawcie koniecznie łapkę w górę i dzwoneczek, bo jak dzwoneczek klikniecie, to będziecie mieli powiadomienia o moich filmikach, więc też to dla was może być dobre. I poproszę też subskrypcję, no bo ja dopiero zaczynam swój kanał, mam dopiero 9 subskrypcji i bym chciał mieć trochę więcej, widzowie, wiecie? Więc dla was to jest 5 sekund zostawienie suba i łapki w górę, a dla mnie to jest kilka godzin radości, więc bardzo proszę, żebyście zostawili. A, no nie zmuszam, ale no bym chciał bardzo, wiecie. Wiecie o co mi chodzi chyba. O, dobrze. Ja bym bardzo chciał, widzowie.
I pamiętajcie, nie zmuszam. <laughs> Żebyście mnie nie oskarżyli w komentarzach, że jestem tu na źródłem subów. Nie, nie, nie. Ja to was proszę, bo ja was nie zmuszam. No my przechodzimy do odcinka. Właśnie, ale najpierw trzeba uzbierać pieniądze na takie, potrzebujemy 200 tysięcy złotych, żeby kupić pole i te wszystkie rzeczy, żeby tutaj te pole zrobić ładnie, żeby mogło się uzbierać trawę. A trawę możemy sprzedać, dać do krów, wtedy dostajemy więcej pieniążków. I wtedy dostajemy więcej pieniążków, jak sprzedamy to mleko później. Albo no po prostu je sprzedać, no. To bym powiedział. I możemy też z tej trawy zrobić bela. Na przykład tak jak tutaj na polu, pamiętacie, jak była jakaś pszenica, to były wtedy takie, wylatywały takie paski żółte, to z tego, jak na przykład weźmiemy tą, kurczę, jak się nazywało, tą prasę do bel, to wtedy możemy zamienić takie kostki i dawać też na przykład krowom. Więc to też jest fajne, ale nas na razie nie stać, bo nasz budżet jest bardzo mały. Na razie, ale mamy jeszcze coś w silosie, to się jeszcze posprzedaje, więc spokojnie, widzowie. O, tutaj źle zrobiłem. Muszę poprawić. Dobra, wracamy i jedziemy. Poczekajcie, widzowie, bo muszę sobie podłączyć laptopa. Dlaczego on mi się rozładowuje? Okej. To jest tylko tutaj jeszcze. I mamy. Dobra, jedziemy. Kontynuujemy orzenie. Cofamy. Będziemy robić tak w kółko. O, no urosło tam. Bo tam pszenicę zasiałem, pamiętam. Więc fajnie. Teraz może będziemy robić paski, będzie szybciej chyba. Bo się nie opłaca robić tych takich pod ten na w kółko. Cyk, to jest tak. No zrobiłem raz w kółko, no bo przyzwyczaiłem się. Jeszcze takie dwa paski zrobimy. Dobra. Jedziemy.
Dobra, już tutaj kończymy. Okej. To jeszcze poprawimy, albo nie, bo tutaj nie ma sensu poprawiać. Bo to nic tego nie da, nic to nie daje. Dobra, my się tu podjeżdżamy. Odczepimy tutaj. I teraz się przesiadamy do kombajnu tego do tego. Żeby nam siał teraz te pole, a my będziemy sprzedawać zboże. O. Żeby nam się nie nudziło oczywiście. Musimy zarobić trochę pieniążków. Widać to nawet. Tu odczepimy. Musi być ładnie poukładane. Albo nie, widzowie. Sobie teraz tak tym. On będzie tutaj siał, będzie szybciej wtedy. Okej, i ja chcę tutaj rzepak. Zatrudniam. Teraz bierzemy sobie tamtego traktorka. Dobra. I co sprzedajemy? No to najpierw może być na przykład pszenica. A, no pszenica, no. Tak zaraz po kolei trzy będziemy takie robić. Bo jak tam no, tutaj się nam napełnia. A my sobie robimy tutaj. Robimy sobie princess. I pszenica najdroższa jest w 2377 Harburg. To jest blisko nawet. Więc wracamy i jedziemy. Robimy sobie pełny bieg. I sobie jedziemy. Dobrze. Jak ja sobie tu jadę, to zapamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli nie chcecie pominąć żadnego mojego filmu, to pamiętajcie o dzwoneczku. Dziękuję. Dobra. Wysypujemy, ile dostaniemy? Ale dużo dostaliśmy nawet. 30 tysięcy. 38 tysięcy dostaliśmy. Nie. 39 nawet. Nie, 29. 30 tysięcy prawie dostaliśmy. Więc fajnie.
Czekajcie, zobaczę tylko, bo nie chcę tak daleko jechać, bo zaraz będę musiał kończyć odcinek. Więc gdzie jest na przykład kukurydza najdroższa? Station. Do station możemy pojechać. A tutaj? No to pojedziemy pszenicę znowu. Już trudno, pszenicy przynajmniej nie będziemy mieli, już pozbędziemy się jej. Dobra. I tutaj będzie taka beczka na mleko. Jak my damy tam trawę, to będą nam produkować mleko. Krowy, więc fajnie. Bo teraz tu sypujemy. Idziemy w te... Oj, kurczę. Co ja żem zrobił? Odjechałem przez przypadek. Dobra, no. Mamy całe. I jedziemy w te same miejsce. My jedziemy z naszym traktorem starym. Kurde, ale się wyjechał. Okej, wysypujemy. Jakieś 80 tysięcy? Nie, 80, 70. No prawie 70 dostaliśmy, więc fajnie. A czemu nam tak szybko sieje? No bo oczywiście nie mamy tej jakby... Nie mamy... No wiecie o co mi chodzi chyba, nie? Dobra. Wracamy. Tutaj teraz w prawo. O, mam misję. To może to misję zrobię w następnym odcinku, bo właśnie odcinek już dobiega końca, widzowie. Więc musimy się z wami pożegnać. Zostawcie subskrypcję i lajka. Jeżeli nie chcecie pominąć mojego filmu, zostawcie również dzwoneczek. No i cześć. No i elo.